Mam przyjemność zaprezentować Państwu najnowszej generacji wycinarkę laserową, światłowodową o mocy 8 kW. Jest to najszybsza wycinarka laserowa produkowana na świecie. Wyprodukowała ją firma KIMLA. Nasza wycinarka laserowa o mocy 8 kW otrzymała nagrodę Złoty Medal Targów Poznańskich 2014. Dziękujemy bardzo jury za to, że doceniła nasze starania i efekt naszych prac. Firma KIMLA rozpoczęła działalność 21 lat temu od produkcji systemów sterowania do obrabiarek CNC. Po 5 latach zaczęliśmy produkować gotowe rozwiązania, maszyny frezujące, urządzenia do cięcia strumieniem wody waterjet, lasery, wycinarki nożem oscylacyjnym oraz urządzenia łączące wiele funkcji w jednej maszynie. Szybkość cięcia laserów światłowodowych firmy KIMLA dochodzi do 5 metrów na sekundę, a przyspieszenia osiągają wartość 5G. Takie wartości pozwalają wycinać z wydajnością kilkukrotnie szybszą niż rozwiązania dotychczas oferowane na rynku. Firma KIMLA jako jedyna na świecie opracowała system sterowania dedykowany do laserów. Jest to bardzo istotne, ponieważ większość systemów sterowania instalowanych w laserach wywodzi się z przemysłu obrabiarek sprawających, które pracują dużo wolniej niż lasery i w związku z tym maszyny mają bardzo duże ograniczenia wydajności związane z dynamiką ruchu. Wybór wycinarki laserowej nie jest najprostszym zadaniem. Chodząc po targach, rozglądając się po stanowiskach, widzimy bardzo wiele podobnych maszyn, wyposażonych w bardzo podobne głowice i w bardzo podobne źródła. Każdy się zastanawia, skoro wszystkie maszyny są takie same lub wyglądają bardzo podobnie, dlaczego nie wybrać najtańszej? Proszę Państwa, wycinarki różnią się i to bardzo. Różnice w wydajności poszczególnych urządzeń mogą być wielokrotne. Powoduje to, że wybranie jednej wycinarki może zastąpić kilka innych maszyn o podobnej cenie.